No i o co chodzi?
Zwerbowałem trochę takich, którym ufam i którzy też mają dość tego wszystkiego.
Więc po co ja tutaj?
Chciałem ci to dać. Miałeś rację odnośnie żony.
Skąd to masz?
Kiedy ewakuowano Silver Lake, zabrali personel NIRO, przedstawicieli federalnych i wiesz co? Sarah Irene Whittaker miała poziom dostępu federalnego czwartej klasy.
Poziom dostępu.
Twoja żona spieprzyła z grupą zwiadu na wschód od Fort Rock.
Czyli żyje.
Weź mnie tam.
Nie.
Nie? Przecież masz kopter, no i podobno działamy razem.
Bazy już nie ma.
Co?
Od roku. Lokalna bojówka.
Jaka bojówka? I gdzie jest ich obóz?
Nie wiemy.
Jak możecie tego nie wiedzieć? Macie helikopter, sprzęt, macie satelit.
Gdzieś w pobliżu Crater Lake, ale tam się nie lata, rozumiesz? Mają posterunki, rakiety, granatniki.
Crater Lake.
Crater Lake. Muszę ci powiedzieć o naszej robocie. O badaniu zakażonych świrusów. Ewoluują. I choć już nie jest wesoło, to zrobi się gorzej. Dużo gorzej.
Więcej mięska będzie do ubicia.